Ciskamy. Coś takiego multiplayerowe co tydzień, gówno, nie wiem. What the fuck. Z grzybownią.
Tak dasz tytuł na YouTubie?
Nie wiem, cotygodniowe gówno czy coś z grzybownią.
Chodź, robimy let's play Battlefield 3. Dobra? Gramy.
Butterfield, okej. Poczekaj, ja tutaj muszę wam ściszyć głos chyba, bo coś nie gówno.
O, albo może będziemy w Minecrafta robić let's play.
Mam już. Ale jak chcesz, to możesz dołączyć, bo w sumie brakuje mi osób do intra. <laughs> O!
Lubisz Minecrafta?
No. Już grałem w niego ponad 1,5 roku.
O.
Nie, ja gram od Alfy chyba w niego. Naprawdę dużo. I go jeszcze kupiłem. O! Leci grzybek! O kur... Co mnie na...
O, ja cię widziałem, jak jechałeś. <laughs>
Na coś mnie teraz naparza. Derp. Derp, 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 derp. Wysiadam. <laughs> Dobra, to jest twój czołg teraz, chłopie. Ja idę dalej. Myślałem, że będzie gorzej lagować, jak będę nagrywać, ale jednak nie. O kurde, coś się naparza. Okej. Już go respię, już go respię, już go...
Gdzie jesteś?
Na B i zdadłem.
Gdzie?
Okej, idę na ciebie. On you, motherfucker.
Pomocy.
O, jestem. Hej, hej. Uśmiech szmato. Czy ktoś tutaj jest? A, to duże. O kurde. <laughs> A! Czołg!
Aha.
Haha. Okej.
O, tu jesteś.
O, jestem.
Technik jesteś? Jesteś technik?
Nie, jestem healing! Jestem medykiem.
Dobra.
Jestem najlepszym medykiem w mieście, słuchaj. Najlepszy medyk na punkcie D.
Chyba w Battlefieldzie.
O, w mieście, kurde. O, jedzie coś. Jedzie gówno! Coś dla ciebie. Ja pierniczę.
Idę z tym, idę z palnikiem. Bo się rozwalę.
O, tak, kurde. O, fuck! O, fuck! O, fucku, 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 fucku. O, zabili was tam.
O kurde, jest tutaj.
Dobra, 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 już go biorę od tyłu, już go biorę od tyłu, już go biorę od tyłu.
Już zginął.
Już was wszystkich respię, już was wszystkich respię. Jeszcze raz.
Kurde.
Okej. <laughs> Okay. Trzech, kurde. Udało mi się udupić. O, fuck! O! Spierdzielać! O kurde, biją nas. Gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś? Idę do ciebie, idę do ciebie, techniku! Fucking! Medical efficiency! A, fuck. Wskakuj! Jest! Żyję! O, fucku.
Kurde, muszę wziąć Wodę, byłam mało.
Fucku, żyję.
Kurde.
Ja ta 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 ta, wow! Podnieś mój kit i mnie respi, <laughs> błagam.
Fucking shit.
A, zabił cię. Kurde. MTAR. Czekaj, się zespię na Feniksie. Dobra, okej, jestem, jestem, jestem. Ja biegnę z powrotem tam. Gdzie ten gościu z MTARem? O, jest. Głupia sucz. Wow, dead fuck! Ah, shit. Wiedziałem, że on gdzieś tam będzie, bo go trafiłem raz. Ale kurde, myślałem, że on gdzieś tam się przeszedł dalej, jakby mnie chciał zajść od tyłu. Ale się skampił. Ty jesteś w odrzutowcu.
No.
Grzybek lubi odrzutowce.
Nauczyłem się trochę latać.
Ja właśnie nie, słuchaj, jest gościu, Sergeant Banana, wczoraj z nim grałem, on ten, po angielsku wszystko, kurde, gadał tam z ludźmi i on tam proponuje jakieś te lekcje fruwania, latania na licencję.
Tak?
Tak, tak, gościu fajny jest. Wszyscy mówią, że hakuje.
Płatnie?
Znaczy on właśnie zajebiście lata, wiesz? O kurde, tyle, że mówi po angielsku tylko i... O, chwilę, zabijcie? A, Feniksa.
Jaki ma nick?
SGT Banana 21.
Banana?
Banana. On wszystko po angielsku, więc jeżeli umiesz, to z pewnością cię przyjmie. Z chęcią. I dlaczego Nedo pływa? Nieważne, Feniks jest lepszy. Feniks.
A on gra na kompie?
Tak. Podszlifuj swój angielski. Co tutaj? John Rambo. No kurw. John Rambo 82.
Zabił się?
Czekaj. A! No kurde! Fuck.
Włączyłeś frapsa?
No tak, już dawno nagrywam.
A.
Dobra, biorę drugiego jeta. Oczywiście ktoś mi napisał na Skype'a. Za dobrze. A, koleżanka. Fax. Czekaj, odpiszę jej. Oj.
Kurde, jakiś gościu z RPG-ka mnie pociągnął.
Pomóż mi na D.
Dobra, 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 już wchodzę, już wchodzę. Fuck. A, nagrywa, okej. Grzybek, jestem. Jestem z tobą, chłopie. Fuck!
Trochę za późno.
Taki resp. Ale mnie zgwałcili.
Też cię zabił?
No kurde, zgwałcili mnie od razu, kiedy wszedłem.
Kurde, nie ma czołgu żadnego. Ja chcę jechać.
Bierzemy to gówno, okej. Hej. Hej.
Gdzie? To.
No. No!
<laughs> Przytrzymam shifta, będzie nitro.
O! Nitro!
Patrz, jak driftuje.
O kurde. Ej, bo ja zaraz nas do rowów pierdolisz.
<laughs> Pamiętasz jak driftowałem czołgiem kiedyś? <laughs>
No, ej. What the <laughs> Mina przeciwko.
O kurde. Czegoś nie mówił, że jest mina.
No nie widziałem.
<laughs> Chodź, lecimy.
Właśnie o to chodzi w tych minach. Little bird? Are you fucking shitting me? Little bird!
Ja nie umiem tak latać szybko, kurde. Nachylam się, to mi leci w dół zamiast do przodu.
Czekaj.
Patrz, w dół.
<laughs>
Jak szybko lecieć?
Nie wiem. Wyjdź szybko na trzecie się zanieś.
Nie. Co?
Zamienię się z tobą. Wejdź na trzecie miejsce, ja wejdę na pierwsze.
Nie.
A co? Chcesz latać? Idź ty w dupę. Ale do dupy latasz. Ciota, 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 ciota. Kurwa.
Nie umiem tym gównem latać.
1, 4, ja mam 2, 10. Ja ci pokażę, jak się to...
Nie odradzaj się przy mnie, bo mi nie idzie wtedy.
Poczekaj. Ja ci pokażę, jak się tym lata. On niech się zaraz zrespi. Jakiś heli.
Serio, śmigło proszę. Nie wiem, gdzie się dokładnie respią pojazdy. Fucks. O! Grzybek! Nie! Ktoś mi napierdolił! Nie ma tak. Fucker. Ja tutaj muszę odpisać. Tak, nie odpisałem. Okej. Gdzie jesteś, grzybku?
Za tobą.
Huh? Raczej impossible.
Driftuję czołgiem.
O! Musicie zobaczyć grzybka, jak driftuje czołgiem.
<laughs> Kiedyś mi tak nie mogłem opanować.
A! Grzybek! Idę do ciebie! Wiu! Jestem. Hejo! A!
Weź wysiadaj, jak nie chcesz zginąć.
A jak jestem maso? <laughs> W środku ktoś jest. Idę do niego. Idę mu nadupić. No nie. <laughs>
Ja pier...
2.10 staty. 2.11 nawet chyba.
Ty?
2.12. 2.10 mam. <laughs> Ty masz 3.5. Ale ja zdobyłem te za respa punkty. Dobra, co tu mamy? Assault Kit, Attack Helicopters, Medical Efficiency, Conquest. I dostałem 3150.
Ile dostałeś?
Jeszcze mam 3150 punktów.
Ile? Jakim cudem?
Normalnie
Masz takie staty.
za baretki, za ten, za podnoszenie defibrylatorem i mam jeszcze podwójne. Bonus.
A ja nie mam podwójnego.
Ja mam Battlefield Premium. Ludzie z Premium mają chyba cały tydzień.